Niósł plecak pełen myśli, nie dających snu. W czasach, gdy do gardła skacze nawet bratu brak. Między ludźmi rośnie przepaść, coraz trudniej trwa. Jak co roku pielgrzymując, trosk niesiemy stąd. Bo przytłacza nas obecne na tym świecie zło. I czasami brak już siły na kolejny krok.
Nie wiem, czy nie wyszło zamazane.
Oraz wiary, że łatwiejszy będzie przyszły rok. Święta Anno, wskazuj drogę i nadzieję daj. Skieruj serca na właściwy szlak. My co roku wyruszamy, czy to deszcz, czy skwar, bo poznaliśmy wielki jest pielgrzymki dar. Bóg to Jezus daje życie, gdy nadziei brak. Ty babcinym swym uściskiem obejmujesz nas. Jak co roku pielgrzymując, trosk niesiemy stąd. Bo przytłacza nas obecny na tym świecie zło. I czasami brak już siły na kolejny krok. Oraz wiary, że łatwiejszy będzie przyszły rok. Święta Anno, wskazuj drogę i nadzieję daj. Skieruj serca na właściwy szlak. Skieruj serca na właściwy szlak.
Zanim wylosujemy kolejny numer piosenki, to polećmy Maryi te wszystkie sprawy, które niesiemy podczas tej pielgrzymki, wszystkie nasze kłopoty, trudności, wszystkie te intencje, z którymi idziemy. Może warto właśnie, kto jeszcze nie ma jakiejś wewnętrznej intencji, prośby, to przedstawić.
w jakiej sprawie dążymy na tą górę Świętej Anny i przez ręce Maryi zanieśmy je do Chrystusa, aby On wysłuchał tej sprawy, jeśli taka Jego wola, to zostały one spełnione. Dlatego teraz wszyscy wspólnie wołajmy: pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Królowo Różańca Świętego, Święta Anno,
Módl się za nami. Módl się za nami. Strona 18. Zobaczymy, kto pamięta zeszłoroczną piosenkę pielgrzymki.
Las rąk, wszyscy ręce w górze. Leszek Zogała, który z nami idzie. Kompozycja 2020.
Nie, 2,24, Szymonusiu.
Właśnie, przepraszam. To było 2,23.
Pozwalasz nam wędrować na Twą świętą górę, by oddać Tobie miłość i nadzieję swe. Pomagasz nam umacniać wiarę w Twego ducha. Kiedyś święta Anno spotka w niebie Cię. Miłość rozpal dziś, nadzieję w serca wlej, wiarę umacniaj w nas. Święta Anno, my prosimy Cię, pielgrzymki nadszedł czas. Miłość rozpal dziś, nadzieję w serca wlej, wiarę umacniaj w nas. Święta Anno, my prosimy Cię, pielgrzymki nadszedł czas. Fajnie, teraz sobie przypomnieliśmy to od początku. Pozwalasz nam wędrować na Twą świętą górę, by oddać Tobie miłość i nadzieję swe. Pomagasz nam umacniać wiarę w Twego Ducha.
Ale ja to ujrzałam w tej
By kiedyś święta Anno
I wszyscy głośno. Miłość rozpal dziś, nadzieję w serca wlej, wiarę umacniaj nas. Święta Anno, my prosimy Cię, pielgrzymki nadszedł czas. Miłość rozpal dziś, nadzieję w serca wlej, wiarę umacniaj nas. Święta Anno, my prosimy Cię, pielgrzymki nadszedł czas. Miłość rozpal dziś, nadzieję serca wlej, wiarę umacniaj nas. Święta Anno, my prosimy Cię, pielgrzymki nadszedł czas. Przechodzimy na prawą stronę, słuchajcie, nie przechodzimy przez ten biały pas na drugą połówkę. Oczywiście Szymon musiał, piosenka pielgrzymki 2.24.
Tam, tam daleko.
Słuchajcie, naprawdę, na prawo. Trzy osoby maksymalnie idą w rzędzie.
Albo 3,5 z małym dzieckiem.
Dobra, słuchajcie, śpiewamy dalej, ale naprawdę uważamy, tu są zakręty, słaba widoczność. Trzy osoby i trzymamy się prawej strony. Naprawdę, żeby służba drogowa nie musiała tutaj interweniować czymś mocniejszym niż paralizator.
Strona 19.
Taki zakręt tu i potem jeszcze jeden w drugą stronę, już wychodzimy z lasu.
Ale najpierw nastroimy gitarę. To już jest trochę przesada.
No to skoro mamy czas na strojenie gitary, to ja bym prosił Andrzeja o parę słów jego skarbnicy wiedzy pielgrzymkowej. Czy jest gdzieś Andrzej? Jest.
Wojtek, to nie jest takie proste. Przypomnij, co się działo 50 lat temu.
To powiedz, co było 38.
To opowiem o czymś, czego sam nie widział, tylko o tym słyszał, bo to było na pierwszej pielgrzymce, a może na drugiej, w czasach, które dzisiaj są niepojęte. Przyszli pielgrzymi do baru na rynku w Sośnicowicach, a były to czasy, kiedy jedzenie było na kartki i grupa się zaczęła zastanawiać, co by se tu zjeść. Jak pani obejrzała, że przychodzi ileś osób i chce coś zamówić, to powiedziała, nie, ona was nie obsłuży, proszę zrobić miejsce dla konsumpcji. Ona nie wyda żadnych posiłków. A najmłodszy pielgrzym nikogo się nie pytał, podszedł sobie indywidualnie, zamówił zupa i zanim oni się dogadali, co chcą, i się dogadali z tą panią i w końcu nic nie zostali, to on zjadł ta zupa i se poszedł. Także trzeba być trochę sprytny i rzutki.
Dziękujemy Andrzejowi. I po tym przerywniku, czy gitara już nastrojona?
Tak,
No to możemy śpiewać dalej.
Tak, strona 19. Jesteś radością mojego życia, o Panie mój.
Jesteś radością mojego życia, o Panie mój. Ty jesteś moim Panem, Ty jesteś moim Panem, Ty jesteś moim Panem, na zawsze jesteś Panem mym. Ty jesteś moim Panem, Ty jesteś moim Panem, Ty jesteś moim Panem, na zawsze jesteś Panem mym.
Tak, a teraz włączę nam głośnik z gitary i jeszcze raz.
Wow.
Jesteś radością mojego życia, Panie mój.
Jesteś radością mojego życia,
O Panie mój, Ty jesteś moim Panem, Ty jesteś moim Panem, Ty jesteś moim Panem, na zawsze jesteś Panem mym. Ty jesteś moim Panem, Ty jesteś moim Panem, Ty jesteś moim Panem, na zawsze jesteś Panem mym. Ta sama strona. Tyś jak skała, tyś jak wzgórze,
Panie nasz, Panie nasz.
Tyś jak wiatr w swej naturze,
Tyś jest Twórcą wszystkich nas.
Światłem swym rozświetlasz drogę,
która prosto wiedzie nas.
Tam, gdzie źródło Twej miłości,
gdzie radośnie płynie czas.
Wanda, wanda, heja, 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 ho. Wanda, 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 heja, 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 ho. Tyś jak skała, tyś jak wzgórze,
Panie nasz, Panie nasz. Tyś jak wiatr w swej naturze, Tyś jest Twórcą wszystkich nas. Światłem swym rozświetlasz drogę, która prosto wiedzie nas. Tam, gdzie źródło Twej miłości, gdzie radośnie płynie czas.
Ambitnie chciałbym zacząć czytać, każdemu dogodzić.
No, a to się nie da.
Coś muszę odpuścić, dlatego mówię, to jest nie wyszło.
Pięknie, pięknie. Przypominam, żebyśmy szli trójkami po prawej stronie, jak najbliżej, żebyśmy mieli w ręce śpiewniki, a nie
Ja bym chciał tu mieć takie fajne przejście dla tego pasa.
Ja nie mogę wyjść.
Bo to te tiry, bo te tiry nam tu ścinają i trochę jest niebezpiecznie. Super, dzięki bardzo.
Nie mogę iść, bo mi się tu ciśnie.
Jezus pieśnią mego życia, Królem wieczny moc, niepojęty w mocy swej, w nim znalazłem to, czego
Nie nalałam sobie.
Sam mi podał moc, bym zwyciężał każdy dzień. Jego dla nas uzdrowienie, Jego pieśni życia dar. Jego jest
No bo Anita
Jezus siłą mą, Jezus pieśnią mego życia, Królem wieczny mą, niepojęty w mocy swej, w nim znalazłem to, czego szukałem do dzisiaj, sam mi podał moc, bym zwyciężał każdy dzień. Pozostaje na 20.
To wszyscy znamy, nawet kto nie ma śpiewnika, to śpiewa. Proste słowa. Chwalę Ciebie, Panie!
Objazd do Rachowic.
Chwalę Ciebie, Panie,
i uwielbiam,
i uwielbiam.
Wznoszę
Które swoje ręce uwielbiają imię Twe. Wielkiś Ty, wielkie dzieła czynisz dziś, nie dorówna Tobie nikt.
Teraz tak, zrobiła pani Urszula.
Bo wielkiś Ty, wielkie dzieła czynisz dziś, nie dorówna Tobie nikt.
Które jeszcze
Okej, my dziękujemy.
Słuchajcie, tutaj z prawej strony zawsze wychodziliśmy z lasu. Jak ktoś pamięta, to tutaj wychodziliśmy właśnie na asfalt i szliśmy dalej do kolejnego przystanku Rachowice. I tutaj daję Andrzejowi mikrofon.
A ci jeszcze starsi pamiętają, że w tym miejscu kiedyś była druga konferencja. Potem my stwierdzili, że jednak za dużo jest tych konferencji, zostały wspomnienia, ale był taki czas, że siedzieliśmy tu na łące. Teraz już tej łąki chyba nie ma. I była konferencja.
Się łąka zabudowała.
Okej. Dziękujemy bardzo.
A my skręcamy w prawo, żeby pomalutku dotrzeć do naszego kolejnego punktu odpoczynku w barze leśnym. Słuchajcie, dla tych, którzy nie wiedzą, bo idą pierwszy raz albo idą któryś raz po przerwie, to w barze leśnym będzie przystanek z tyłu.